Studniówkowy czas zacząć. Podkomorzy rusza i z lekka uchyliwszy wylotu kontusza i wąsa podkręcając pod... Czyli Ludmilę, mocne brawa dla niej! I w pierwszą parę prosi. Poloneza, czas zacząć! Muzyka! I muzyka mocniej! I ruszamy prosto w góry! Muzyka nam gra i cała ekipa ruszyła. Flagi w górę! Flagi w górę! Świetnie! Słuchajcie, co to się dzieje na tym czchowskim rynku. I dół. Mocno, pięknie, panowie, pięknie. Wyśmienicie, słuchajcie, kąt nachylenia 15 stopni, ale co to jest dla was? Dacie radę. Już się za moment pojawimy na naszym czchowskim rynku. Panowie, elegancko nisko i nisko. Pięknie. I drogie panie, uśmiech do panów, uśmiech do panów. Spojrzenie w